Mieszkańcy Świebodzic włączyli się w akcję sprzątania miasta. Zebranych serdecznie przywitali Paweł Ozga, burmistrz miasta Świebodzice, Tobiasz Wysoczański, zastępca burmistrza, Adriana Dolata z firmy Metal Plast wraz z prezesami spółek miejskich. 27 września punktualnie o godzinie 11 wyruszyli spod stadionu OSIR, aby zadbać o czystość Świebodzic i podnieść świadomość ekologiczną.
Chcemy dbać o porządek i mieć czyste Świebodzice.
Dbamy o ekologię.
I o porządek w mieście. Uważamy, że to bardzo szlachetna inicjatywa, więc z chęcią bierzemy w tym udział.
Lubię to miasto i lubię w tym mieście mieszkać.
Żeby były czyste Świebodzice.
Żeby świat był czysty, żeby Świebodzice przede wszystkim były czyste i żebyśmy się w nich czuli dobrze i środowisko, żeby było zadbane.
Akcja sprzątania miasta pokazała, jak wielką moc ma lokalna społeczność. Wszyscy, od najmłodszych przedszkolaków po seniorów, wzięli udział w sprzątaniu. Widać było uśmiechy na twarzy i poczucie wspólnego celu. Dzięki temu nasze miasto jest czyste i zadbane. Wspólnymi siłami można osiągnąć naprawdę wiele, a mieszkańcy są dumni, że potrafią zadbać o swoją przestrzeń.
Szkło wrzucamy do zielonego, plastik wrzucamy do żółtego, papier wrzucamy do niebieskiego, a resztę do czarnego.
Po zakończeniu sprzątania czekał na nas poczęstunek oraz ekoatrakcje, warsztaty i konkursy z nagrodami.
Moi drodzy mieszkańcy, dzisiaj sobota, a jednak rekordowa ilość uczestników sprzątania naszego miasta. Chciałbym podziękować wszystkim, co tutaj się zgromadzili, a przede wszystkim Metal Plac, który ufundował fajne nagrody. Dziękuję również naszym spółkom, szkołom, instytucjom, klubom, wszystkim mieszkańcom, którzy uczestniczyli w dzisiejszym sprzątaniu. Życzę powodzenia i do zobaczenia.